A na tej hałdzie szukamy skamieniałości, głównie odcisków paproci. To są prawdziwi poszukiwacze. Mimo deszczu, prawie że piorunów, niosą skarby ziemi.
Taki, taki, widzisz? Ładne?
Jest. Kobiety mają predyspozycję do poszukiwań.
No. Tu też mamy różne odmiany. Mamy okrągłe, jeden mamy taki jak jakiś bukowy taki, widzisz?
O kurczę.
Różne gatunki mamy listków.
No to mnie zaskoczyły.
Tu mamy taki podłużny listek.
No, no, no.
Całe te. Całe listki. Ten nie jest cały, ten jest jakiś chujowy. Ten też. Tu gdzieś był taki fajny. O, tu jest, patrz, okrągły, malutki. Widzisz? Tu? Nie wiem, czy zobaczysz.
Mhm.
Jest taki mały, okrągły z ogonkiem.
Mhm.
Troszkę saperką. Bieda w szybie, nie?
Mówisz pomóż wejść. Wejdź!
Ja nie. Się nie nadaje. Ale po co to wychechłali?